Maskarę Volume Diva od Astora. Jest to taka piękna, złota maskara. Ten tusz, jest to moje drugie opakowanie tego tuszu, więc myślę, że to też o czymś świadczy. Ja go kupiłam na promocji, bodajże chyba w Naturze, za 28 zł z groszami. Co mogę powiedzieć o tej maskarze? To na pewno to, że co naprawdę w niej lubię, to to, że świetnie te rzęsy pogrubia, troszeczkę je również wydłuża, fajnie je rozdziela, nie skleja rzęs i to, co wyróżniało ją od innych moich maskar, to to, że po prostu nie obciąża tych rzęs i gdy mam pomalowane rzęsy i dotknę się po nich, to one są po prostu dalej takie sprężyste, są takie naturalne w dotyku, a nie, że dotykam się i po prostu jakaś masakra, są sztywne i tak dalej. Więc to jest coś, czego jak na razie nie odnalazłam w innych tuszach, co bardzo mi się podoba. Nie kruszy się, nie osypuje, jest ogółem dość, dość długa w użyciu, że tak powiem, bo po prostu nie wysycha w środku, można ją przez długi czas użytkować i bardzo, bardzo polecam tą maskarę. Właśnie ostatnimi czasy też używam tą maskarę, Boże, zapomniałam, jak ona się nazywa. Z Rimmela, tą w pomarańczowym opakowaniu, też filmik o niej zrobiłam. Scandal Eyes. Ta maskara właśnie jest lepsza w tym, że nie trzeba czekać, aż zacznie działać i po prostu jest, rzęsy po niej są takie bardziej, tak jak mówię, naturalne, czego nie znalazłam jeszcze w innej maskarze, którą posiadałam.